Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego tak jest, że pomimo iż ciężko pracujesz, masz dobrą pracę, może nawet masz bardzo dobrą pracę w małej rodzinnej firmie, czy też dużej korporacji, czegoś stale ci brakuje? Co dałoby ci więcej szczęścia? Pieniądze? Więcej czasu? Poczucie bezpieczeństwa? Zdrowie? A może kluczem jest zdrowa równowaga między tymi wszystkimi elementami? Ciężko pracujesz, bo przecież zaraz będzie lepiej. Ale czy nie zauważyłeś, że im więcej zarabiasz, tym więcej udaje ci się wydawać? Lepszy samochód, nowy dom, edukacja dzieci. I to wszystko na kredyt. W końcu zauważasz, że żyjesz zapożyczonym życiem. A gdybyś dziś stracił źródło utrzymania, to jak długo będziesz w stanie spłacać to wszystko, żyjąc z oszczędności? Bo chyba masz jakieś oszczędności. A co z twoim zdrowiem? Badania dowodzą, że w obecnym, szybko zmieniającym się świecie nie jesteśmy już w stanie dostarczać naszemu organizmowi wszystkich niezbędnych składników odżywczych samą dietą. Modyfikowana żywność, brak ruchu, stres, zanieczyszczenia i niewłaściwe odżywianie to tylko niektóre z przyczyn wielu chorób cywilizacyjnych, które trawią nasze społeczeństwo. Czy mamy na to lekarstwo? Koncerny farmaceutyczne przekonują nas, że tak, że to właśnie ich produkt pozytywnie wpłynie na twój organizm. Ale czy wiesz, że 90% tych produktów to wyrób powstający w całości w laboratoriach? Spożywamy niezdrową, opryskiwaną i modyfikowaną żywność. A żeby zmniejszyć jej skutki uboczne, spożywamy sztucznie pozyskane czy wręcz wyprodukowane witaminy i minerały. Błędne koło. A gdyby istniało rozwiązanie, czy chciałbyś mieć dostęp do produktów całkowicie naturalnych? Takich, które wpływają na nasz organizm dokładnie tak, jak zaplanowała to matka natura. Żyjemy w dobie wielkich przemian, ale czy nasze organizmy za tym wszystkim nadążają? Zgadzam się, pomyślisz, ale ekologiczna żywność czy zdrowy styl życia są strasznie drogie. A gdybyś mógł wspomagać swój organizm ekstraktami z najlepszych ziół i roślin dostępnych na naszej planecie całkowicie za darmo? A gdybyś za polecenie tych produktów rodzinie czy znajomym dostawał dodatkowe pieniądze? A gdyby takie rozwiązanie było dostępne dla ciebie już dziś? Tak, to jest możliwe i zaraz powiem ci, jak to zrobić. Większość firm korzysta z tradycyjnego modelu dystrybucji. Potrzebujesz danego produktu, idziesz po niego do sklepu lub kupujesz go przez internet. Skąd o nim wiesz? Zapewne z reklamy. Tak działa dzisiejszy rynek. Jednak najlepszym sposobem na zareklamowanie produktu czy usługi jest tak zwany marketing szeptany. O ile chętniej wybierzesz się do restauracji, fryzjera, czy kupisz taki, a nie inny szampon, jeśli poza reklamą o jego jakości czy korzystnej cenie powie ci ktoś znajomy. To ty jesteś najlepszą reklamą i najlepszym sprzedawcą dla swojego otoczenia. Tak, sprzedawcą. Całe życie coś sprzedajemy, mniej lub bardziej świadomie. Reklamujemy swój nowy telefon, ulubioną cukiernię, a nawet samochód. Tylko, czy kiedyś na tym zarobiłeś?
Czy w zamian za tą najskuteczniejszą reklamę otrzymałeś kiedyś wynagrodzenie bezpośrednio od producenta? Oczywiście, że nie, bo to miliony, miliardy dolarów, które płyną obok nas każdego dnia. Pieniądze na reklamy sławnych aktorów i sportowców, agencje reklamowe i PR-owe, sieci hurtowni i rynek detaliczny. A gdyby wyeliminować pośredników i obciąć wydatki na reklamę, a te wszystkie pieniądze dać tym, którzy są najlepszymi sprzedawcami na świecie? Mnie, tobie, twojej rodzinie, twoim znajomym i znajomym ich znajomych. Brzmi sensownie? Oczywiście, że tak. Dlatego to właśnie marketing sieciowy nazywany jest przez wiele osób biznesem XXI wieku. Tacy biznesmeni i inwestorzy jak Warren Buffett, Bill Gates, Robert Kiyosaki czy Donald Trump, zapytani o to, jak zbudowaliby swój biznes, gdyby mieli zaczynać od zera, odpowiadają zgodnie, w oparciu o marketing sieciowy. Dlaczego? Wyobraź sobie, że za każdym razem, gdy twój znajomy lub znajomy twojego znajomego kupuje sobie nowego Windowsa, iPhone'a czy Coca-Colę, ty dostajesz za to pieniądze, bo kiedyś im go poleciłeś. O ile większe byłyby zyski firmy i przywiązanie do ich produktów, gdyby dali zarobić na tym milionom ludzi na świecie, a nie tylko kilku pośrednikom. Nam również przyświeca ta idea, dlatego postanowiliśmy dzielić się naszymi produktami i zyskiem z ich dystrybucji również z Tobą. Tym dla nas jest równowaga. Nasza firma Earth Power International wychodzi naprzeciw trzem największym potrzebom dzisiejszych czasów. Dajemy Ci zdrowie, pieniądze i czas dla bliskich. Czas na Twoje życie. Jak to działa? Nasze produkty Phyto Life, Phyto Man i Phyto C to preparaty, które wspomagają funkcjonowanie całego Twojego organizmu na co dzień. Ich receptury oparte są na wielowiekowej wiedzy naturalnej medycyny chińskiej i wytwarzane zgodnie z najwyższymi europejskimi normami. Według najnowszych badań wiedza tradycyjnej medycyny chińskiej połączona z europejską jakością stanowi dziś fundament zdrowej i skutecznej suplementacji. Wyciągi z ziół i roślin, które dzięki tradycyjnym metodom ekstrakcji udało nam się ze sobą połączyć, wspierają i wspomagają niemal wszystkie procesy biochemiczne, jakie zachodzą wewnątrz Twojego organizmu, zgodnie z równowagą yin-yang. Z naszych produktów korzystają dziś zarówno zawodowi sportowcy, wspomagając wydajność i regenerację swoich organizmów, jak i całe rodziny. Phyto Life i Phyto Man to ekstrakty z 16 ziół i roślin, z których większość rośnie tylko na dziewiczych terenach Azji. Phyto Life to produkt przeznaczony dla każdego, zarówno dla osób dorosłych, jak i dzieci. Znacznie poprawia on nie tylko kondycję fizyczną Twojego organizmu, wpływając między innymi na wzmocnienie układu krwionośnego, elastyczność mięśni i stawów czy redukowanie efektów starzenia się organizmu, lecz także poprawia pamięć i zwiększa zdolność koncentracji.
Phyto Man to pierwszy taki produkt skierowany do mężczyzn. Poprawia on Twoją wytrzymałość i kondycję fizyczną, a także redukuje efekty stresu, który jest wszechobecny w codziennym życiu mężczyzny. Pomaga ponadto utrzymać zdrowy i młody wygląd, a zwiększona zawartość żeńszenia daje Ci energię i witalność każdego dnia. Dodatkowo zawarty w nim żeńszeń fałszywy, cytryniec chiński i łzawica ogrodowa pomagają utrzymać odpowiedni poziom testosteronu i sprawią, że Twoja kobieta również pokocha Twoje nowe ja. Phyto C to bomba naturalnej witaminy C. W odróżnieniu od wielu syntetycznych witamin dostępnych w aptekach, ta witamina jest bardzo dobrze przyswajalna przez Twój organizm i aktywna biologicznie w 100%. Zawarte ekstrakty z aceroli, dzikiej róży, czarnego bzu i cytryny wpływają nie tylko na zwiększoną odporność Twojego organizmu, lecz także na zdrowie i kondycję Twojej skóry. Witamina C opóźnia procesy starzenia się organizmu, wspomagając produkcję kolagenu, wzmacnia układ sercowo-naczyniowy, stabilizuje metabolizm i pomaga utrzymać równowagę kwasowo-zasadową. Najnowsze badania wykazują, że witamina C najlepiej wspomaga Twój organizm w walce i zapobieganiu chorobom nowotworowym. Fakty. WHO, czyli Światowa Organizacja Zdrowia, podaje, że od 1980 roku zawartość witamin w produktach spożywczych spadła drastycznie. Na przykład w jabłku jest obecnie aż 30% mniej witaminy A, witaminy C ponad 40% mniej. W bananie zawartość witaminy C spadła o 50%, a witaminy B6 aż o 86%. A czy nasza aktywność i intensywność pracy, czyli sposób, w jaki eksploatujemy nasz organizm, twoim zdaniem maleje, czy może jednak rośnie? Oczywiście, że tak. Dlatego odpowiednia suplementacja jest dziś koniecznością. Okej, chcę używać tych produktów. Co mam zrobić? Zapytaj o kod rabatowy osobę, która pokazała Ci ten film i zarejestruj się na stronie www.earthpowerint.com jako klient. Wypróbuj produkty, zobacz różnicę i zostań naszym partnerem. A następnie poleć je swojej rodzinie czy znajomym. A za każdym razem, gdy oni lub ich znajomi zdecydują się na ich zakup, my zapłacimy Ci za Twoją reklamę. Wystarczy, że polecisz swoje produkty jednej osobie miesięcznie, by dostawać je całkowicie za darmo. Poleć je 3 osobom, by zarobić na tym dodatkowe 1000 zł do Twojego aktualnego wynagrodzenia. Twój umysł pomyśli teraz, że przecież nie masz na to czasu albo odpowiednich kontaktów, ale zobacz, ilu masz znajomych w swoim telefonie czy na Facebooku, którzy dokładnie tak jak Ty mogą obejrzeć ten film i dołączyć do Twojego biznesu. Naucz ich robić to samo, by zarabiać tysiące złotych na dystrybucji produktów wśród osób, których dzisiaj w ogóle nie znasz.
W ten sposób zbudujesz swoją własną sieć dystrybucji, z której dochód czerpać będziesz do końca życia, zarabiając w sposób pasywny. Dlatego właśnie ten biznes nazywany jest marketingiem sieciowym. Dlatego jest najszybciej rozwijającą się formą dystrybucji na świecie. Dlatego nazywany jest marketingiem XXI wieku. Okej, my zrobiliśmy już swoje. Masz potrzebne ci informacje. Teraz to twoja decyzja. Jeśli coś ma się zmienić, to podejmij ją teraz. Po 24 godzinach wciągnie cię proza życia codziennego. Twój umysł zapomni o tym filmie, a ty jutro będziesz dokładnie w tym samym miejscu, w którym jesteś dzisiaj. Niezależnie od tego, czy chcesz dorobić kilkaset złotych miesięcznie, czy też całkowicie zmienić swoje życie i zacząć realizować swoje marzenia, ten biznes jest dla ciebie. Masz 24 godziny, żeby coś zmienić. Wstań z kanapy. Skontaktuj się z osobą, która pokazała ci ten film i zrób coś. Zmień coś. Działaj.